Cześć! Kilka zdań na temat zestawów wkrętaków oferowanych przez markę Hoegert Technik. Na wstępie spróbuję wytłumaczyć Wam, jak powinniśmy prawidłowo nazywać tego typu narzędzia. Są tacy, którzy mówią o nich śrubokręt, inni mówią wkrętak. Tutaj mamy śrubę. Spróbujmy wkręcić tę śrubę śrubokrętem. No, jak widać, nie za bardzo. Tutaj natomiast mamy klasyczny wkręt. I wkrętak jak najbardziej da sobie radę. Tak więc prawidłowo powinniśmy nazywać te narzędzia wkrętakami. Pierwszym zestawem, o którym chciałbym Wam opowiedzieć, jest zestaw HT1S099. Mamy tutaj do dyspozycji 114 elementów, w skład których wchodzą wkrętaki, bity, bity precyzyjne, nasadki oraz klucze imbusowe. 16 sztuk wkrętaków, każdy z nich wykonany jest ze stali narzędziowej S2, posiada ergonomiczną rączkę. Jedna sztuka adaptera do bitów oraz adaptera do nasadek. Adapter wyposażony jest w końcówkę magnetyczną ułatwiającą pracę. Zestaw wkrętaków precyzyjnych oraz adapter do końcówek precyzyjnych. W zestawie znajdują się również dwa komplety kluczy imbusowych, jeden w systemie calowym, drugi w systemie inch. Całość zapakowana jest w praktyczny organizer umożliwiający zachowanie porządku oraz umożliwiającym powieszenie całego zestawu na ścianie dzięki dwóm uchwytom montażowym. Drugim zestawem wkrętaków jest zestaw wkrętaków izolowanych HT1S997. W skład zestawu wchodzi uniwersalna rękojeść, 10 sztuk końcówek izolowanych posiadających atest VDE oraz klasyczny próbnik napięcia. Końcówki mocowane są do rękojeści poprzez dwie zapadki. Obrócenie w lewą stronę pierścienia blokującego i powrót do pozycji bazowej skutecznie blokuje wkrętak w rękojeści.
Trzecią propozycją jest grzechotka z obrotową głowicą. Wewnątrz rękojeści znajduje się zasobnik, w którym znajdziemy 12 bitów wykonanych ze stali S2. Powyżej przełącznik zmiany kierunku. W środku znajduje się przekładnia umożliwiająca generowanie przełożenia 1 do 5. Tak więc jeden obrót rękojeści generuje 5 obrotów elementu roboczego.